Witajcie, drodzy bracia i siostry. Chciałbym wam podziękować serdecznie za wasze tłumaczenie snów. Nie wszystkie były trafne i tak naprawdę tylko chyba trzy bądź cztery odpowiedzi były zgodne ze Słowem Bożym. Daliście mi wskazówki i pomogliście mi zrozumieć mój sen, dać jego wykładnię. Także serdecznie wam dziękuję wszystkim za wskazówki, za dobre serce. Natomiast tak jak mówiłem, prosiłem, żeby to było zgodne ze Słowem Bożym i z prawdą. Te kilka osób naprawdę pomogło mi zrozumieć mój sen. Moi drodzy, o co chodziło, jak to wyglądało, co Bóg chciał mi przekazać. Tak w skrócie, żeby nie wnikać w szczegóły. Moi drodzy, chodziło, chodzi prawdopodobnie o fałszywego proroka i Mesjasza, który ma przyjść. To uschłe drzewo może wskazywać na Izrael. Pan Jezus Jeszua Hamaszijach często porównywał właśnie Izraela do uschłego drzewa. Na przykład mówił już: siekierka do pnia przyłożona. Uschłe drzewo to ci, którzy nie wydają owoców. I prawdopodobnie, chociaż spodziewamy się fałszywego Mesjasza, spodziewamy się, że on wyjdzie właśnie stamtąd, z tutejszego Izraela, ponieważ, jak wiecie, większość Żydów nie uwierzyła w Mesjasza. To nie znaczy, że mamy jakoś złowrogo na tych ludzi patrzeć. Moi drodzy, chciałbym tutaj taką małą dygresję zrobić, ponieważ większość, duża, duża większość Polaków ogólnie, czy ludzi wierzących, czy niewierzących, osądza o wszystko Żydów, a tak, moi drodzy, być nie powinno. Nie można mówić też, że wszyscy Izraelici to są synagoga, wiecie kogo. Bo to tak jakby powiedzieć, że wszyscy Polacy to katolicy i wszyscy pójdą do piekła, bo to są bałwochwalcy. Wiecie, że to jest nieprawda, ponieważ w Polsce jest sporo ludzi, którzy są nawróceni do Boga, którzy przestrzegają przykazań Bożych, którzy wierzą biblijnie i również to podobnie jest w Izraelu. Tam również są osoby, które się nawracają, które się nawróciły, więc nie można wszystkich pod jedną linijkę brać i mówić, że, że to jest tam to państwo jest, to to jest coś złego. Mamy się trzymać od tego z daleka. Tym bardziej, że powinniśmy się modlić o ich nawrócenie, a nie odwrotnie. Także chciałbym wam, moi drodzy, powiedzieć, że złorzeczenie komukolwiek, a tym bardziej ludowi Bożemu, nie jest od Boga. Bo Bóg kazał się za wszystkich modlić. A sąd zostawmy samemu Bogu. Niech Bóg już osądzi, kto gdzie pójdzie. My trzymajmy się prawdy, trzymajmy się mm, Słowa Bożego i nie złorzeczmy nikomu, nie osądzajmy nikogo, tylko bądźmy dobrzy, wyrozumiali, miłosierni. A jeszcze raz mówię, niech sąd, yy, zostawmy sąd po prostu Bogu. Dobrze, moi drodzy, ale ponieważ większość Izraela nie uwierzyła, dalej czekają na, na swojego Mesjasza i chcą wybudować trzecią świątynię, to stamtąd wyjdzie ten fałszywy mesjasz. Najpierw prorok, potem mesjasz. I to właśnie to drzewo mogło wskazywać e, właśnie na państwo Izrael i tych dwóch e, fałszywych proroków, proroka Mesjasza, którzy wyjdą stamtąd i napełnią cały świat swoimi naukami, ponieważ no, miód wskazuje na, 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 na obfitość, więc ludzie pójdą jak w dym za tymi naukami. Myślę, że przed tym wszystkim, zanim w ogóle ten prawdziwy, fałszywy prorok i Mesjasz się ukaże, mogą przyjść jeszcze różne boleści na, ca- na cały świat. Jak widzicie, początek boleści już przyszedł. To, co się dzieje, jest wywołane sztucznie i to, co się teraz dzieje, ma na celu właśnie potem wprowadzenie jednego światowego porządku, o czym już niejednokrotnie mówiłem. I to nie jest coś nowego, znów chcę podkreślić. To nie jest coś takiego, co zaczęło się dziać dwa lata temu. To jest, moi drodzy, szykowane od nie nawet pięciu, dziesięciu czy piętnastu lat, tylko od kilkudziesięciu lat. E, tak dla jasności, żeby było jasne, że to się nie zaczęło dziać teraz, tylko to już było przyszykowane od, od lat wielu, wielu, wielu. Pewnie z, jeszcze za nie mojego bynajmniej życia, może nawet waszego, jesteście w moim wieku albo młodsi. Więc trzeba to o tym wiedzieć, że ten nowy porządek świata był szykowany od dawna. I moi drodzy, to cała sytuacja, która się w tej chwili dzieje, ma właśnie odwrócić uwagę od tej najważniejszej rzeczy. Od tej najważniejszej rzeczy. Ponieważ po tych wszystkich boleściach mogą przyjść różne boleści, może, mogą być jeszcze wojny, mogą być zawieruchy, e, mogą być jeszcze różne lok, wiecie co. Tak, żeby to wszystko było jak najbardziej e, niepoukładane, żeby to wszystko było, były zawieruchy na świecie. Tak, żeby ludzie nie wiedzieli, co mają robić, żeby żyli w strachu, e, żeby zapanował, mówiąc ogólnie, totalny chaos. Wiecie, że ich hasło to jest z chaosu porządek, tak? Więc oni teraz próbują zrobić chaos totalny na całym świecie i z tego chaosu wyłoni się Mesjasz. Mówiłem o tym już też niejednokrotnie. I wszyscy wskazywaliście mi równomiernie, że ten sen nie dotyczył mnie osobiście, ale Ogólnie nas, nas wierzących. Ja myślę, że mo- mogło to mieć podwójne znaczenie, że częściowo dotyczył też mnie, mojej osoby, ale ogólnie mógł dotyczyć każdego wierzącego. Chodzi tu o nieczystość duchową, ponieważ ci prorocy będą siali fałszywe nauki. Jeżeli chodzi o mnie, być może mam w sobie coś jeszcze, co mnie oddziela od Boga, coś nieczystego. I być może dlatego właśnie ja ten miód czerpałem, bo nikt nie umiał mi wytłumaczyć, co znaczy to, że ja ten miód czerpię, tak? Skoro to są fałszywi prorocy, fałszywe nauki, dlaczego ja ten miód czerpię? Natomiast ja wiem, że jestem oddany Bogu, wiem, co mam w sercu, natomiast może są jeszcze pewne rzeczy, które w jakiś sposób mnie od Boga oddzielają. Myślę nad tym od jakiegoś czasu, zastanawiam się, co to może być. Pewne rzeczy już mi przyszły do głowy, więc w, w pierwszym znaczeniu myślę, że to było sen ogólnie do wszystkich wierzących, to co nadchodzi, co nas czeka, ale również może osobiście nawet do mnie. Tak, moi drodzy, także chciałbym wam powiedzieć, żebyście się wystrzegali właśnie tych fałszywych nauk, żebyście nie skupiali się na tym totalnie, co się teraz dzieje, ale byście pamiętali, że to wszystko ma na celu wprowadzenie czegoś jeszcze gorszego, co dotyczy właśnie wiary. Co dotyczy wiary. I wtedy będą, myślę, że wtedy będą najgorsze próby, najcięższe dla nas wierzących, bo jeżeli powstanie jedna światowa religia i będą na siłę kazali nam uwierzyć, że jest tylko jeden Bóg, niezależnie czy wierzysz, już może nie będę wymawiał, ale wiecie, ile jest wiar na świecie i gdy oni wspólnie dojdą do porozumienia i ustalą, że wszyscy wierzymy w tego samego Boga, tak? Nieważne, jaki to jest Bóg, wszyscy w tego samego. Jeżeli powstanie jedna światowa religia i jeden Mesjasz, który będzie się podawał za Boga, a będzie czynił wielkie rzeczy, uwierzcie mi, bo tak mówi Słowo Boże, będzie zwodził świat, będzie czynił wielkie rzeczy, cuda i będzie bardzo, bardzo miłym człowiekiem. Takim do rany przyłóż, żebyście w życiu nie powiedzieli, że mm, to może być zły człowiek. Dlatego, że tą swoją miłość, oczywiście oszukańczą, będzie zwodził ludzi, że on chce pokoju, a tak naprawdę będzie chciał chwały dla siebie. Jeżeli do tego dojdzie, to ludzie będą musieli wtedy wybrać i uznać go za Mesjasza. Jeżeli uznają za Mesjasza, przyjmą w tej chwili znamię bestii. Duchowe. Bo powtarzam jeszcze raz to, co mówię od początku, że znamię bestii jest duchowe. Może być potem jakiś znak fizyczny, ale to później. Najpierw każdy będzie musiał wybrać, czy prawdziwa wiara, Biblia, Chrystus, Bóg, czy ten Mesjasz, którego przedstawi nam świat. A jeszcze taka uwaga, którą ktoś zwrócił mi, nie mi, tylko ogólnie uwagę na to, jeżeli chodzi o Mesjaszu, proroków. Zawsze byli prześladowani, jak czytamy Słowo Boże, tak? Nikt ich nie lubił. Zawsze byli wyszydzeni, źle widziani, Ludzie nie chcieli słuchać, bo zwiastowali coś złego, tak? Nawo- nawoływali do pokory. A teraz będzie odwrotnie. <laughs> Ten fałszywy mesjasz będzie uwielbiony przez ludzi. Więc już to jest wskazówka, na którą nawet sam nie pomyślałem, że będzie coś nie tak. Bo ludzie nie chcą słuchać prawdy, jak wiecie. Przekonujecie się, jeżeli jesteście nawróceni i mówiliście już innym osobom o, o Bogu, nie chcieli tego słuchać, krzywo na was patrzyli i tak dalej. Więc to będzie dziwne, że teraz pojawi się mesjasz, którego będzie uwielbiał cały świat. I to będzie to zwiedzenie. Także moi drodzy, strzeżcie się tego, strzeżcie się tych właśnie fałszywych yy, nauk. Trzymajcie się z całego serca Boga yy, i, z, i właśnie yy, to chciałem jeszcze powiedzieć, że ta cała sytuacja obecnie związana z, wiecie, z wielkim kaktusem yy, jest odwróceniem uwagi od tego wszystkiego. To jest odwrócenie od uwagi, żeby, żeby ludzie się skupili na tym tutaj, teraz, a tam za kurtyną, za plecami są przygotowania do tego najważniejszego, moi drodzy. To chciałem wam przekazać. Mniej więcej to oznaczał ten sen, tak w skrócie mówiąc. Yy, jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. Yy, trafiłem ostatnio przypad- przypadkowo na dwa nagrania, gdzie yy, ludzie pod wpływem właśnie tej całej propagandy i oszustwa telewizyjno-medialnego, no popadają już w paranoję. Dzięki Bogu nasz kraj jest jeszcze w miarę świadomy z tym, co się dzieje. Jest w miarę tolerancja, ale tak czy siak co jakiś czas trafiają się ludzie, którzy naprawdę są już całkowicie, totalnie i już nic nie przetłumaczysz, gdzie potrafi człowiek normalny jechać sobie w autobusie bez wiecie czego, czy tam w pociągu, a, a jeden ten człowiek trochę potrafi zatrzymać y, autobus, pociąg, tramwaj i wezwać policję, tak? Dlaczego ten pan czy ta pani nie ma tego? Nie? E, I chwilę nad tym myślałem i przyszła mi taka myśl. Myślę, że to przyszła mi myśl od Boga, dlatego chciałem się z wami ją podzielić, bo jest bardzo dobra. Jak taki problem rozwiązać? Oczywiście chcę tu zwrócić uwagę, że ten problem, o którym teraz powiem, jego rozwiązanie dotyczy się tylko sytuacji, w której rzeczywiście będzie to sytuacja ekstremalna, gdzie ktoś naprawdę narobi bałaganu i wszyscy będą się na, na was chcieli rzucić i będą mówili, a czy czemu ty nie nosisz tego, tamtego, załóż to, bo nas poza tego, tamtego, my nie chcemy być, wiecie, chorzy i w ogóle, nie? Bo takie sytuacje się zdarzają i to mam właśnie na myśli. Ogólnie ra- raczej się nie polecam odzywać, no powiedzieć wszystkiego dobrego, czy coś w tym stylu, tak? Albo w ogóle się nie odzywać, taka osoba najczęściej odchodzi. Ale w sytuacji ekstremalnej przyszła mi taka myśl, żebyśmy sobie zawsze mieli przy sobie Biblię, taką małą, nie dużą Biblię, wiadomo, że duża Biblia jest ciężka, ale są małe formaty Biblii, Słowa Bożego.
Albo chociażby Nowy Testament, Nowe Przymierze i w tym, w tej Biblii naszej mieć zaznaczone co najmniej kilka wersetów, które mówią nam o miłowaniu drugiego człowieka, o wybaczaniu, o tym, żeby żyć w zgodzie z drugimi. Nie wiem, na przykład, na przykład miłuj bliźniego swego jak siebie samego, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Bądź wersety, które mówią o tym, żeby ufać Bogu, że kto ufa Bogu, tego nie, na, na tego nie spadną żadne zarazy, wojny yy, i Bóg będzie z nim. Tak tu już tutaj parafrazuję z myśli, tak? Mieć takich kilka wersetów zaznaczonych i kiedy rzucą się na was, na nas, tacy ludzie, to nic nie mówić, wyciągnąć po prostu Słowo Boże i zacząć czytać i powiedzieć, czytaj sobie, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Czy pan, pani albo państwo znają tą, ksią- tą książeczkę? Bóg mówi, żebyśmy się nawzajem miłowali i sobie pomagali. I zapytać się, a dlaczego państwo na mnie, mnie atakują? Czy ja coś państwu źle robię? Czy szkodzę państwu? I myślę, że takie zachowanie może wywołać efekt, w którym ludzie powiedzą, mm, przestaną się odzywać, albo powiedzą, a jakiś świr, albo Jehowy, czy coś tam i odejdą, tak? Ale mm, sytuacja zostanie mm, opanowana. Myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby właśnie walczyć z Słowem Bożym, yy, no, z ludźmi, którzy są już poddani temu kłamstwu i dla których już jest, no, <clears throat> nie wiem, czy jest szansa, jeszcze dla tych, którzy już są totalnie zakręceni, że użyję już takich słów. Natomiast myślę, że to jest pewne rozwiązanie. A na przykład, gdy za-, zapytają nas, czy jesteśmy za, wiecie, to powiedzieć tak, oczywiście, ja mam najlepszą szczepionkę, jaka może być. Moja szczepionka to Słowo Boże. Ufam Bogu, wierzę Mu z całego serca i wierzę, że jeżeli Bóg będzie chciał, żebym żył, to będę żył. Jeżeli będzie chciał Bóg, żebym umarł, to mogę, może dzisiaj umrę, ale ja ufam Bogu, to jest moja najlepsza szczepionka i nie ma lepszej. Proszę pani, proszę pana, zalecam, polecam, żeby również mieć w sobie wiarę, żeby czytać Słowo Boże, bo wtedy mamy siłę, mamy wiarę, nie boimy się niczego, nie panikujemy. No i takie typu słowa, które mogą rozbroić przeciwnika, tak? Oczywiście polecam się do tego przygotować wcześniej, żeby gdy taka sytuacja już przyjdzie, <clears throat> być po prostu opanowanym, spokojnym i na spokojnie odpowiedzieć przeciwnikowi. Taki, taka myśl mi dzisiaj, moi drodzy, przyszła, więc dzielę się z nią, z wami. No i po prostu tyle chciałem wam powiedzieć. Dziękuję serdecznie wam za wszystko. Strzeżcie się, pilnujcie się. Nie dajcie się zwieść fałszywymi naukami. Pamiętajcie, że całe Pismo jest natchnione przez Boga, potrzebne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, żeby człowiek Boży był doskonały. Błogosławię wam, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Chwała Chrystusowi. Alleluja.